Dzień dobry, cześć wszystkim. Tutaj dalej Jan Zygmuntowski. To jest odcinek Ekonomii Ludowej w telewizji internetowej wPunkt, poświęcony książce Polityka fiskalna dla regeneracji, reguły w finansach publicznych na czasy kryzysu, a jest ze mną dr Michał Możdżeń, Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie, Polska Sieć Ekonomii. Rozmawiamy dalej o...
Dzień dobry panu.
Cześć, cześć. Rozmawiamy dalej o tej książce i o już jej kontekście obecnym, tak? Mamy sytuację boomu. Udało się przez ten kryzys przejść w miarę suchą stopą, w dużej mierze dzięki no jednak pracownikom, którzy często z narażeniem życia, szczególnie w polskim przemyśle, którego wyniki no, <laughs> co miesiąc zaskakują wszystkich ekonomistów. Dzisiaj były znowu odczyty ekstremalnie optymistyczne, przekraczające wszystkie prognozy. Więc no, ciężką pracą, ale też dobrym zarządzaniem, dobrą polityką fiskalną, relatywnie dobrą, udało się przejść przez ten kryzys. Mamy natomiast nowe problemy, tak? Mamy problemy inflacji, drożyzny, jak to mawiają niektórzy, problem transformacji energetycznej, która nie zachodzi, nierówności, które znowu wzrosły. Jak sądzisz, Michale, czy tezy, które tu postawiliśmy dotyczące właśnie używania długu publicznego w kryzysie, czy one się potwierdziły? Czy mieliśmy rację? Czy to się potoczyło w tym kierunku, który sądziliśmy? Czy coś by się jednak dodał teraz, mając taką możliwość?
Odpowiedź na tak postawione pytanie musi być troszkę bardziej złożona. No i jest związana przede wszystkim z tym, co obecnie nas dotyka, tak? Czyli z bardzo wysoką inflacją. Później pozwolę sobie przejść do tych bardziej wyzwań takich, powiedziałbym, średnio i długookresowych. Natomiast z tą inflacją jest tak, że bardzo często słyszymy argumentację takich, powiedziałbym, tradycyjnych komentatorów ekonomicznych, którzy wskazują na to, że okej, te wydatki publiczne, które mieliśmy podczas pandemii, one doprowadziły do tego, że w tym momencie mamy nadmierny popyt. W związku z czym w tym momencie konieczne jest zaciskanie pasa tak naprawdę, czyli zmniejszanie wielkości.
Tak, i tu często od razu pada w sferze publicznej druk pustego pieniądza, prawda? Jakieś takie hasła czy wyobrażenia, że po pierwsze, że pieniądz może być pusty, <laughs> cokolwiek to miałoby znaczyć, a po drugie, że ktoś rzeczywiście coś drukuje, tak? Że jakoś tak zwiększa tą masę, tak rozsypuje. Co ty o tym sądzisz?
To znaczy, nie będę odnosił się do takich metafor, bo wydają się dosyć, powiedziałbym, infantylne, tak? To znaczy zupełnie z ekonomicznego punktu widzenia to tak nie wygląda. Zasadniczo zawsze za pieniądze, dopóki do pieniądza jest zaufanie, można coś kupić. Rzeczywiście może być tak, że z czasem siła nabywcza pieniądza spada i teraz mamy z czymś takim do czynienia. Natomiast W jaki sposób tłumaczy to ekonomia głównego nurtu, że skąd się wzięła ta inflacja, no to zwraca uwagę przede wszystkim na te czynniki, które nazywamy popytowymi, czyli na całym świecie zwiększył się popyt w wyniku uwalniania oszczędności, które wygenerowane zostały przy pomocy tego zwiększonego długu publicznego w trakcie pandemii. I być może częściowo to jest racja, chociaż wydaje się, że z perspektywy takiego kraju jak Polska w większości jednak czynniki podażowe wywołują ciągle wzrost cen w naszym kraju, co oczywiście tutaj należy się kamyczek do, czy pewna krytyka, no nawet dosyć mocna krytyka wobec rządzących, którzy nie przygotowali nas na transformację energetyczną, która także teraz powoduje tak dramatyczne, którego konsekwencje tego powodują teraz tak dramatyczne wzrosty cen. Natomiast z perspektywy polityki fiskalnej w tym momencie wydaje się istotne nie to, jaki jest wysoki dług, bo niespecjalnie to jest teraz interesujące dla rynków międzynarodowych, nikt tam specjalnie się tym nie przejmuje, a bardziej odpowiedź na inflację jako na problem dystrybucyjny. Tak? Bo inflacja w tym momencie powoduje, że jest bardzo dużo przedsiębiorstw, bardzo dużo też pracowników, szczególnie w tych przedsiębiorstwach właśnie dużych, które radzą sobie świetnie, mają olbrzymie marże, ale jednocześnie dużo małych przedsiębiorstw nie wytrzymuje tak naprawdę no tych wzrostów cen, szczególnie wzrostów cen nośników energii. I to powoduje oczywiście upadek prawdopodobnie upadek dużej liczby przedsiębiorstw, na co wskazują dane z Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej, które no, dosyć dramatyczny spadek w porównaniu do zeszłego roku, tego samego czasu, pokazują liczby przedsiębiorstw. I to oczywiście może być niebezpieczne. I to moim zdaniem windykuje, czy też wzmacnia argumentację z naszej książki, która mówi o tym, że nie zarządzanie jakimś, prawda, mało zweryfikowanym czy słabo zweryfikowanym problemem oczekiwań, który jeszcze może nastąpić, ale być może nie nastąpi, jest istotne, ale to, żeby reagować na problemy ludzi na co dzień.
Mhm. Okej, to jest w ogóle ciekawe też w kontekście na przykład powiedziałeś o tej wiarygodności Polski i o tym, czy kogoś teraz ten dług obchodzi, czy nie. Niedawno doktor Sławomir Dudek, który jest teraz głównym ekonomistą Balcerowicza w FOR-ze, no, alarmował, że obligacje pięcioletnie Polski kosztują tam, znaczy mają już tą rentowność na poziomie jakichś 4%. No, nie dodał tylko, że jest to wynik przede wszystkim podnoszenia stóp procentowych, o co sam apelował wielokrotnie. Więc no, widać, że nie spada ta wiarygodność, to nie problem jest po stronie długu, a ciekawe jest to, co mówisz jednak o tej skali no, impaktu cen gazu, cen paliw, energii, czyli znowu strony podażowej. W pewnym sensie no, nowoczesna teoria pieniężna, którą można krytykować, ale właśnie ona bardzo często mówi, że tak naprawdę ta kreacja pieniądza, czy wydawanie, ekspansja fiskalna ma swój limit, tak? Tym limitem jest właśnie, są możliwości podażowe. Jak się dojdzie do tego limitu, no to wtedy inflacja jest wskaźnikiem, który pokazuje, hej, jest problem po stronie podaży. No i rozmawialiśmy tu w studiu ostatnio, też polecam powrót do tego odcinka Ekonomii Ludowej, gdzie rozmawialiśmy z Pulsem Biznesu, UJ-em, PIE, gdzie właśnie wskazaliśmy na to, że po prostu podaż też nie można tak nagle wrócić do pełnych mocy produkcyjnych z dnia na dzień, tak? I te lockdowny dalej mają jakiś impact. To zapytam cię jeszcze, kontynuując może właśnie ten wątek, czy sądzisz, że po tej stronie podażowej ten dług jeszcze może się do czegoś przydać? Tak? Czy on jeszcze jest jakimś narzędziem? Czy polityka fiskalna jest tylko narzędziem w momencie, kiedy jest kryzys i próbujemy ulżyć? Czy to też jest jednak sensowne narzędzie, kiedy ta strona podażowa się zacina?
Jeszcze przepraszam, ale w pewnym sensie wywołałeś moją reakcję, mówiąc o tej rentowności obligacji polskich.
Mhm.
Rzeczywiście to, że rentowność wzrosła, ma swoje przyczyny w pewnych specyficznych uwarunkowaniach Polski. Bardzo często powtarza się, że pomimo tego, że nasze stopy procentowe wzrosły mniej niż czeskie stopy procentowe, to u nas rentowność długu wzrosła mocniej. I to raczej nie odbierałbym jako niechęć rynków finansowych do, prawda, nie wiem, rządów PiSu czy czegoś takiego, tylko raczej oczekiwanie, że w Polsce będzie wyższy wzrost nominalny PKB, w związku z czym będzie można uzyskać w dłuższym okresie większe zwroty gdzie indziej i to jest po prostu konsekwencja tego działania. Ja nie wątpię, że rynki finansowe niespecjalnie przejmują się chaosem na przykład wokół Polskiego Ładu. Ale przechodząc do twojego pytania, to wydaje się, że rzeczywiście ta polityka fiskalna także i długiem finansowana, ona będzie konieczna z kilku względów.
Mhm.
No, my bez wątpienia jesteśmy zmuszeni do tego, żeby dokonać zupełnie bezprecedensowej skali transformacji gospodarki w odpowiedzi na wyzwania środowiska naturalnego. I teraz tą transformację prawdopodobnie trzeba będzie przeprowadzać na dwa sposoby. To znaczy, po pierwsze, spróbować doprowadzić do tego, żeby rzeczywiście emisja dwutlenku węgla, co jest teraz głównym celem, była jak najniższa. A po drugie, zacząć poważną dyskusję nad tym, w jaki sposób poradzić sobie z geometrycznym wzrostem PKB czy wykładniczym wzrostem PKB w dłuższym okresie. Więc będziemy musieli jakby tą dyskusję prowadzić jednocześnie zdając sobie sprawę z tego, że bez no, jakby fizycznego przeniesienia tak naprawdę ciężaru transformacji na sektor publiczny nie damy sobie rady z tym problemem poradzić. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest związana ze zmianami demograficznymi. No, w sytuacji, w której społeczeństwo się starzeje, no, naturalną konsekwencją takiej sytuacji jest to, że rośnie no, skłonność do oszczędzania tych, którzy zbliżają się do emerytury. Więc ten nawis oszczędnościowy jest stosunkowo duży. No, jeśli jest stosunkowo duży nawis oszczędnościowy, to patrząc na to z drugiej strony, maleje nam skłonność do konsumpcji społeczeństwa. No, jeśli maleje skłonność do konsumpcji, to jest ryzyko, że będzie wzrastało bezrobocie w konsekwencji wystąpienia spowolnienia gospodarczego. No i teraz, żeby temu przeciwdziałać, przynajmniej w obecnie działającej gospodarce, konieczne jest zwiększanie długu publicznego po to, żeby te oszczędności zagospodarować w sposób produktywny, po to, żeby na przykład zatrudnić ludzi do właśnie tych działań transformacyjnych. Więc to jest taki kłopot.
Przepraszam, że ci przerwę, ale właśnie chciałbym nawet jeszcze wzmocnić to, co tutaj powiedziałeś. Mówimy, że nie wiem, rentowność polskich obligacji wynosi na przykład właśnie 4% pięciolatek i że to jest problem. Tylko ty zwracasz słusznie uwagę na tą drugą stronę. Jakby my chcemy, żeby nasze oszczędności też były ulokowane w jakieś papiery, które nie tracą kompletnie wartości, które są w miarę stabilne, gwarantowane przez Skarb Państwa i to jest relatywnie normalne, że takie papiery powinny być, tak? W innym przypadku, jeśli nie będziemy mieli dobrych, rentownych papierów Skarbu Państwa, który podejmuje się na przykład dużej takiej transformacji, no to zostaje nam tylko i wyłącznie lokowanie środków w nieruchomości, w kryptowaluty. W sensie gdzieś musi być ten instrument inwestowania, który jest bezpieczny, więc też zresztą przy inflacji gdzieś tam sięgającej powoli tej dwucyfrowej liczby, no to te 4% nie brzmi jakoś oszałamiająco.
Zdecydowanie nie brzmi, co bym powiedział więcej, wydaje mi się, że myślę, że dosyć istotnym problemem jest to, że państwo nas obecnie traktuje zupełnie inaczej niż inwestorów instytucjonalnych, czyli tak zwanych hurtowych, ponieważ rentowności obligacji na rynkach hurtowych, teraz no, oprocentowanie obligacji nowo wyemitowanych osiągnęło chyba pięciolatek 3,5% w Polsce przy ostatniej emisji. Natomiast oprocentowanie obligacji detalicznych, czyli takich, których może kupić Kowalski, Kowalska Zygmuntowski czy Możdżeń, ciągle oscyluje gdzieś w granicy 1-1,5%. Więc my nie możemy sobie zainwestować po prostu w ten sposób. No musimy to, że tak powiem, zapośredniczyć przez rynki finansowe, co nie daje takiej samodzielności w tym całym procesie. Na pewno źródło no, dużych takich obaw o no, właśnie wiarygodność <laughs> państwa przed społeczeństwem. Jeśli mogę, to wydaje mi się, że też pośród tych wyzwań bardzo ważnym wyzwaniem są nierówności i bezrobocie. To znaczy, no, jest już bardzo dużo badań, między innymi pan profesor Brzeziński, ostatnio Michał Brzeziński opublikował artykuł, z którego wynika, a i też doktor Paweł Bukowski wydali artykuły, z których wynika, że nierówności w Polsce są no, bardzo wysokie, tak? To znaczy są jednymi z najwyższych w krajach OECD. I teraz, żeby sobie...
Bliżej nam do Afryki subsaharyjskiej niestety niż innych krajów europejskich, nie? Pod kątem nierówności.
Zgadza się. I teraz, żeby sobie z tym radzić, no, potrzebny jest skutecznie działający sektor publiczny. No, Michał Kalecki, znany polski ekonomista, w 1943 roku opublikował taki esej, który do dzisiaj chętnie studentom zadaję, nazywa się Trzy drogi do pełnego zatrudnienia. Wskazywał dwie jako optymalne, czy też do rozważenia dla państwa. Jedna to jest przy pomocy właśnie deficytowego finansowania wydatków publicznych, a drugie jest związane z redystrybucyjnym finansowaniem, no, redystrybucją tak naprawdę przy pomocy finansów publicznych. No i zwraca uwagę na to, że ta druga metoda, ona może być niespecjalnie chętnie wybierana przez rządzących ze względu na to, że jest niekorzystna dla elit finansowych. To znaczy, jeśli wyobraźmy sobie sytuację, że rząd przychodzi do kogoś bardzo bogatego i mówi: masz dwie alternatywy. Zabiorę ci pieniądze, żeby dać Kowalskiemu, albo pożyczę od ciebie pieniądze, żeby dać Kowalskiemu. To wiadomo, którą bramkę wybierze taka elita finansowa. I dlatego zdaniem Kaleckiego, pomimo tego, że być może lepszym rozwiązaniem byłaby redystrybucja w takim osiąganiu pełnego zatrudnienia, niestety często będziemy musieli się odwoływać do długu, który nie jest tak niebezpieczny, jak zwykło się sądzić tradycyjnie.
Mhm. Kiedy poruszasz temat redystrybucji, to chyba nie możemy nie poświęcić też chwili na dyskusję o Polskim Ładzie, o tym, jak widzimy go w kontekście też tej książki i o innych wątkach społecznych, o tym, jak jednak taka społeczna, demokratyczna kontrola nad finansami publicznymi jest potrzebna. I o tym będziemy rozmawiali w kolejnym segmencie. Zapraszamy po przerwie.